O, jest tablica informacyjna. Zaraz będziemy wiedzieć. Budowa 5 boisk do padla. Co to jest padel? Do padla? Wiecie, co to jest boisko do padla? Cześć pracy, rodacy. Witajcie panowie, witajcie panie, witajcie drodzy moi szczecinianie. Gdzie ja dzisiaj jestem? No jestem w tej chwili przy Wydziale Budowy Maszyn, gdzie od lat już widać takie wielkie łańcuchy, które są bardzo charakterystyczne. A naszym celem dzisiaj jest ulica Kordeckiego. Kiedyś miałem taką prośbę od jednej z naszych miłych pań, które oglądają nasze programy, że proszę sfilmować ulicę Kordeckiego. Ja mówię, no Kordeckiego, no to takie byle co. No ale się okazuje, że jak się bliżej przyjrzeć tej ulicy Kordeckiego, to nie jest aż tak źle. Oczywiście ten odcinek, na którym jestem w tej chwili, <clears throat> jest, nie chcę używać wulgaryzmów, to powiem do kitu. O, do kitu. Znaczy mi się nie podoba on. Ale jak ktoś tutaj w dzieciństwie pierwszy raz się całował z dziewczyną, ale dziewczyna się pierwszy raz całowała chłopakiem, to pewnie te rejony będą charakterystycznie interesujące. Kompleks ZUT-u. Po prawej stronie nie będziemy wchodzić. Mamy zresztą po co, ale od tej strony też można zobaczyć, jak to trochę wygląda. Po lewej taka malutka uliczka księcia Witolda. Jedna chyba z krótszych ulic w naszym mieście. A my krok po kroku zmierzamy do ronda. Rondo, właśnie, no zgadnijcie, jak się nazywa to rondo. <laughs> Nie, nie zgadniecie. Także zaraz, zaraz zobaczymy. No, tutaj jeszcze kamienice. No, jest parę kamienic. Zobaczmy. Prawdopodobnie przed wojną. Nie wiem tego na 100%, ale tak podejrzewam, że ulica była jednak zabudowana kamienicami. Przynajmniej z jednej strony.
Pasta fresca. Pasta fresca. Tutaj można kupić bardzo fajny, dobry makaron. A jest to firma, którą prowadzi mój kolega. Kolega mojego kolegi, tak? Ale znamy się. No i tak. Zaczyna się ciekawie. A rondo nosi nazwę Władysława Siwka. Postać dla mnie dość enigmatyczna. Po lewej stronie kompleks akademików, czyli tak zwanych domów studenckich. O, jakie tam imprezy kiedyś były. Dobre czasy. No i pierwszy punkt, pierwszy hit to jest szaszłyk, proszę Państwa. Ten szaszłyk istnieje od długiego czasu już. O, ciężarówka nas przepuściła. Pozwólcie mi pomyśleć. Ja na szaszłyku tutaj byłem już w 93 roku. To nie wyglądało dokładnie tak samo, ale ten szaszłyk tutaj zawsze, zawsze był. Oczywiście wcześniej również istniał. Nie potrafię powiedzieć. O, rok założenia jest. Rok założenia 1990. No to powiem szczerze, się niewiele pomyliłem. I szaszłyk mogę polecić. Jest niezły. Także jak ktoś chce spróbować specjalności, no takiej jak szaszłyk, to na pewno jest to no, chyba najlepsze miejsce w Szczecinie. Mówię chyba, bo wiadomo, że wszystkiego się nie spróbowało, ale kilka szaszłyków było i padło w Szczecinie. Ten natomiast trwa na wieki. Kompleks marketów Carrefour. Wczoraj były wybory do Parlamentu Europejskiego.
Od razu się przyznam, że nie chodzę na wybory i możecie mnie za to potępić, jak to nie bierze pan udziału w święcie demokracji. A ja się zapytam, przepraszam bardzo, jakiej demokracji? Nie ma żadnej demokracji, to jest tylko fasada. Nie będę się ośmieszał chodzeniem na jakieś śmieszne wybory. Chociaż nie ukrywam, że tam cieszę się, że kilka osób takich weszło, które nie były faworytami, że tak powiem. Reprezentują jakieś normalne, ludzkie poglądy. Żeby nie powodować żadnych zbędnych dyskusji, nie będę mówił o konkretach. Nie jest to program polityczny, tylko krajoznawczy. KORDECKIEGO ma swoje twarze. Już to jest trzecia twarz KORDECKIEGO. Najpierw ta twarz uniwersytecka, później ta twarz szaszłykowa. No i teraz jest ten dojazd do przejazdu kolejowego.
Piąta czy szósta już słońce, kurwa, leci. Jak masz człowieku zasłony, nie masz ciemnych.
Kilka słów o pogodzie. Pogoda jest naprawdę dziwna dzisiaj. Założyłem koszulkę z krótkim rękawkiem, czyli tak zwanego t-shirta. Mówię, o kurczę, jak zimno. Dowaliłem do tego bluzeczkę z długim rękawkiem. O kurczę, jak zimno. No i później musiałem dołożyć jeszcze wiatrówkę. I powiedziałem, o, teraz dobrze. Z tym, że jak to w czerwcu bywa, jak słoneczko zaświeci, to się robi po prostu mocno gorąco. Natomiast jak jedzie się gdzieś w cieniu, no to robi się trochę chłodniej. Zresztą temperatura jest 15-16. Wieki nie byłem tutaj. Zastanawiam się, czy to przejście jest tutaj, ale chyba jest. Taka logika by była. Po lewej ogródki działkowe. Polski Związek Działkowców. Rodzinny Ogród Działkowy imienia Maciejowice w Szczecinie. Imienia Maciejowice. No dziwnie to brzmi. Tak po polskiemu dosyć mocno zajeżdża. Imienia Maciejowice. Nie wiem. Może ja się nie znam. To w dopełniaczu powinno chyba być. Kogo czego imienia. Tak? Nie wiem.
Jak widać, toczą się budowy. Nie, to już wiadomo. Kładą szyny kolejowe. Później przyjdzie taki agent Putina albo innego złego chłopaka i wysadzą tory jak za czasów II wojny światowej. Nie wiem, tak mi się skojarzyło z jakimiś wojennymi filmami. Nie wiem, skąd to skojarzenie. Jakieś takie wojenne mam dzisiaj zapatrywania na świat. Nie wiem, skąd one się w ogóle biorą, a zresztą, chociaż jestem bardzo pokojowo nastawionym do życia człowiekiem. <laughs> No. Kurzy się tylko. Niezdrowe warunki pracy, można pylicy dostać. No dobra, i tu jest to przejście. Lata świetlne. Tu nie byłem. To żart jest oczywiście. No. Tak, tutaj taki zakręcik trzeba zrobić. Tu trzeba zrobić drugi zakręcik. Teraz trzeba się obejrzeć, czy nie jedzie pociąg z tej strony, z tej strony. Jak nie jedzie, to idziemy do przodu. I tutaj znowu mamy zakręciki. No. I przeszliśmy sobie na tą drugą stronę. Kilka słów o patronie ulicy, Augustynie, a w zasadzie Klemensie Kordeckim. Żył w XVII wieku i najbardziej znany jest oczywiście z tego, że był przeorem klasztoru na Jasnej Górze. Także była to persona ważna i dodatkowo jeszcze bronił klasztoru przed wojskami szwedzkimi. Także mocno zasłużony. No i obronił. Był sprawnym dowódcą, mimo że był duchownym. Bardzo dobrze mu szło. Nawet zastawił na Karola Gustawa pułapkę, polegającą na tym, że wysłał list do niego, polegającym na złożeniu propozycji poddania klasztoru w zamian za obietnicę ze strony szwedzkiej nie bezczeszczenia przedmiotów kultu religijnego. Ale okazało się, że to była tylko zagrywka po to, żeby zyskać na czasie. Zresztą Szwedzi w ogóle nie odpowiedzieli na ten list. Ale Kordecki triumfował.
To czasy no, bardzo smutne dla Polski, czasy potopu szwedzkiego, połowa XVII wieku. Do tej pory no, są takie opinie historyków, które mówią o tym, że Polska po potopie szwedzkiej nigdy nie odzyskała już swojej siły. Zniszczenia, które były dokonane przez wojska szwedzkie, były tak ogromne, że po prostu nie dało się tego wszystkiego odbudować. To jedna z najgorszych wojen, oprócz II wojny światowej, najgorsza katastrofa państwa polskiego. Ludność Warszawy wybita w 90%. Także poważna sprawa. A my cały czas patrzymy, oglądamy sobie ogródki działkowe. O, proszę bardzo, ten mi się ogródek bardziej podoba, bo jest nazwany gramatycznie, czyli imienia H. Sienkiewicza. Prawdopodobnie chodzi o Henryka. Tak? Zgadzacie się ze mną? Czy Henryka? Tak. Bo jest jeszcze taki minister Sienkiewicz, taki, który brzydko mówił, taki na H takie słowo powiedział, ale on nie był Henryk. To chyba nie o niego chodzi. A zresztą dostał się chyba ten pan od H i kamieni kupy do Parlamentu Europejskiego. Będzie sobie tam synekurkę spożywał. Zobaczmy, co rośnie. Tak, być może niektórzy z Państwa interesują się działkowstwem. Nic nie widać. No a po lewej stronie, o tu coś, róże przynajmniej. O, róże są, no. No niedługo trzeba będzie odwiedzić różankę. Co sądzicie o tym pomyśle? Szczecińska różanka, na pewno coś już tam rozkwitło. Miejsce naprawdę piękne. No ale my na razie jesteśmy na ulicy Kordeckiego i będziemy podziwiali zaraz kompleks sportowy, którego uczęszczałem kiedyś. Mieliśmy tu zajęcia wychowania fizycznego, jak pełniłem rolę studenta. W piłę, tak, pamiętam, tutaj w piłę żeśmy grali. A grałem w trzech klubach szczecińskich w piłę. No bo w podstawówce nawet to było. Później trochę tenisa uprawiałem, ale to nie, ale tylko troszeczkę. Tutaj też grałem z kolegą, który mieszka chyba w Londynie. Mówię chyba, bo nie odzywa się od 20 lat do mnie.
Akurat wczoraj skończył się turniej na kortach w Paryżu. Roland Garros. Właśnie na takiej to mączce. No i wygrał Hiszpan Alcaraz finał, a finał pań wygrała Iga Świątek. Nasza najlepsza sportówka. Bo to sportsmenka to jest takie sportswomanka. O, właśnie. Sportswomanka nasza najlepsza. Ale sportówka byłaby też całkiem niezłe, prawda? Co uważacie na temat sportówki? I teraz nagrodę odbierze nasza najlepsza sportówka Iga Świątek. Tak. Wejdę na ten stadion, jak będę wracał. Pamiętam, mieliśmy biegi na 1000 metrów na tym stadionie. Oj, cienki byłem. No właśnie, czy ja dobrze zrobiłem, że nie zaszedłem na ten stadion? Nie chcę się cofać, ale postaram się jakoś skompensować, ale nie będzie jak chyba, bo nie widać tego stadionu. Jest dziura, można przejść. <laughs> Dobra. Zróbmy taki trik. Zobaczymy, może coś będzie widać. Widać? Nie wiem. Nie wiem, czy widać, bo nie mam kontroli nad obrazem. No dobra. Starczy tego dobrego. Teraz muszę wam się przyznać, że chyba nigdy tak daleko nie zajechałem albo nie zaszedłem i nie mam pełnej świadomości, gdzie kończy się Kordeckiego. To jest taka mała zagwozdka. O, tutaj widać. Teraz stadionik. Proszę bardzo. Na mój gust to tutaj się kończy. O, popełniłem mały błąd, nie zobaczyłem na mapie. Byłem pewny, że to się tutaj kończy. I teraz nie mam takiej pewności. Ale tutaj nie ma ani specjalnie nic ciekawego. Że tylko zajrzymy sobie Tu mamy materiały budowlane. KG Construction. Innowacje w budownictwie. Ciekawe, co robią tutaj. O, jest tablica informacyjna. Zaraz będziemy wiedzieć. Budowa 5 boisk do padla. Co to jest padel? Do padla? Wiecie, co to jest boisko do padla? Jesus Christ. A tutaj mamy jeszcze 2 stadiony. Ale tylko rzucimy okiem na nie. Nie będziemy specjalnie tutaj wchodzić. To jest nawierzchnia sztuczna, a tu jest nawierzchnia raczej naturalna. Stadion młodzieżowy przy ulicy Tenisowej, czyli to nie jest już Kordeckiego. Na tym stadionie nigdy nie grałem chyba. Nie, nie. Na tym stadionie nie grałem. No dobra, to w takim razie myśmy zaliczyli Kordeckiego. Trochę te budowy nieładne, no ale to akurat gwoli dziennikarskiego obowiązku trzeba zrobić wszystko. Uprawiajcie sport. Oczywiście nie wyczynowo, bo wyczynowo to się nie opłaca. Kontuzje, kalectwo. <laughs> Tak, natomiast sport tak leciutko można sobie uprawiać i wtedy jest wszystko dobrze. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.